Uważam, że być może w grudniu bezpieka zauważyła, że Wałęsa nadaje się na takiego mówcę publicznego, czyli jak to się mówiło w Solidarności, że ma charyzmę. Charyzma to w słownik, cytuję ze słownikiem, zdolność budzenia irracjonalnego posłuchu. Ja, proszę Państwa, nie mogę nic na ten temat powiedzieć, bo ja temu po prostu nie ulegam. Żadne, w żadnym charyzmatycznym przywódcy nie widziałem nic więcej niż to, co mówił i robił. Więc ja tu jestem niekompetentny. Ale jak się obserwowało ludzi, to nie wiem, czy to była własność Wałęsy, czy też czy właściwość, czy też y, intensywna propaganda, ale ludzie reagowali y, po prostu no bardzo, no poddawali się jakby temu, co mówił, akceptowali, akceptowali to, to, co mówił. Moja hipoteza jest, że bezpieka to wykryła u Wałęsy i w siedemdziesiątym szóstym roku, w czerwcu, proszę Państwa, wtedy powstawały pierwsze zaczątki KOR-u, pierwsza jawna opozycja i wtedy Wałęsa jest wyrejestrowany z działu operacyjnego bezpieki. Teraz jak uzasadnić wyrejestrowanie? Prawdopodobnie należy uzasadnić niechęcią współpracy, żeby nie obciążać konta, że w razie jak się to sypnie, to agent wpływu będzie miał pewne zabezpieczenie, że współpracę zerwał.